Czy Jacek poleci w kosmos? Uwaga, 12 tysięcy złotych. Brakuje tylko 999 milionów.
Ale to było cringe'owe.
Nie, dobre, normalne.
Dobre?
Takie twoje.
Dobre, ale takie naturalne było?
I ten wywiad wychodzi po mówię, a ja stary to.
Tak.
Wszędzie gdzieś po bandach.
Nie słuchałem cię, bo bandura przeszedł, przepraszam cię.
Proszę się nie odzywać tutaj. Przyjdzie na ciebie pora. Piątego! Już piątego przyjdzie na ciebie pora!
Wyindywidualizowany indywidualista, tak wiesz też, ale to chyba nie jest.
Indywidualista. O.
Mateusz Murański, bez zastanowienia, Mati, pozdro.
Betclic najlepszy bookmacher.
Ze specjalną ofertą dla widzów kanału. Link w opisie. Sprawdź też ich social media. I proszę Państwa, druga konferencja przed Fame 16. Dymy, dymy, to tak, ale oczywiście kolejny zestaw niecodziennych pytań. Zobaczymy, jak zawodnicy wcielą się w rolę piłkarza, wygrywając mundial i w kogo wcieliliby się z innych z Fame'u. Także łapa w górę, subskrypcja i zapraszam do oglądania.
Boże, co ty chcesz ode mnie znowu?
Ja od Ciebie chcę odpowiedzi na kilka pytań.
Daj spokój. No dobra.
Jakie masz dziś pytania?
Słuchaj, mam zajebiste pytanie.
Czy Jacek poleci w kosmos? Uwaga, 12 tysięcy złotych. Brakuje tylko 999 milionów.
Pierwsze, dosyć kontrowersyjne pytanie.
Patrz, kamera tam jest. To popchnąć trzeba się teraz.
Popchnąć się człowiek, kamera?
Tak.
Weźcie mi.
Dobra, już wyłącz.
No.
Ale to było cringe'owe.
Nie, dobre, normalne.
Dobre?
Takie twoje.
Dobre, ale takie naturalne było? A, czyli... A, super.
Bo słyszałem, że ty będziesz grał w piłkę w niezłej federacji Move. I mam do ciebie piłkarskie pytanie. Wyobraź sobie sytuację, bo już niedługo startuje mundial. Gra tam reprezentacja Polski. I uwaga, twoja wyobraźnia musi się teraz mocno odpalić. Polska gra w finale z Brazylią. Jest 1-1. 92 minuta, rzut karny. Lewandowski nie podchodzi do piłki. Lewandowski oddaje piłkę tobie. To ty wykonujesz jedenastkę. Strzelasz na 2-1, wygrywamy mundial z Brazylią. Jesteśmy mistrzami świata. Jaka jest twoja reakcja?
Kurwa, lekko, nie? <laughs> Chłopie, wygraliśmy, no proste. Przecież jak ja podchodzę do piłki, do człowieku, zawsze brameczka. I teraz będzie, wiesz, <laughs> ten wywiad wychodzi po mówię, a ja stary to.
Potwierdzam. <laughs> Tak.
Wszędzie gdzieś po bandach.
Weryfikacja. No.
Lekcja pokory.
Lekcja pokory, tak jest.
Lekcja pokory.
No. Dobrze, czy...
No dobrze, dobrze, tak byś się cieszył, tak?
Ale jeszcze bym biegł.
Dobrze. Jaka jest twoja reakcja?
Ja to jest jedna abstrakcja, bo ja w nogę to.
Jaka jest twoja reakcja?
To jest abstrakcja.
No tak by było, nie?
Nie słuchałem cię, bo bandura przeszedł, przepraszam cię. Ale co, że wygrywamy Mistrzostwa Świata?
Tak, i ty strzelasz decydującego gola.
No, budzę się cały obsrany i mówię...
Matka, to się znowu stanęło.
Bawimy się w typowanie zawsze jednej walki. Tym razem pada na zestawienie Patrykosa z Adrianem Polakiem. Kto według ciebie zwycięży?
Polak chyba.
Polak. Po prostu.
Znaczy...
Proszę się nie odzywać tutaj. Przyjdzie na ciebie pora. Piątego! Już piątego przyjdzie na ciebie pora!
Kurwa, stary, szczerze? Za chuj nie umiem obstawić tej walki. To jest jedna walka, której nie umiem obstawić. Adi ma więcej do stracenia niż Rudy, ale pytanie, czy to, co pokazuje Rudy, to jest prawdziwa twarz Rudego.
Mhm, zdecydowanie. Znaczy, no wiem, no takie poddymianie dla poddymiania.
No wiesz, o co chodzi, no. No czy to jest, wiesz, czy to jest prawdziwy Rudy?
Bo jestem rudy? Pytam o typy na twoje zestawienie z Adrianem Polakiem, no ale ciebie nie będę o to pytał.
Co mówią? Pewnie, że Polak wszyscy.
Ja jestem ciekaw twojego typu na co-main event, Muran kontra Sutonator. Myślisz, że jest w stanie Muran czymś zaskoczyć?
Na pewno, nie? Jakby każdy może czymś zaskoczyć, ale myślę jednak, że ta determinacja i ten twarda postawa Pasuta się przełoży na jego zwycięstwo, nie?
Okej.
Ale Jaca też może jebnąć.
Może jebnąć. Wyobraź sobie sytuację, że możesz wskrzesić jedną osobę ze świata zmarłych. Kto by to był i dlaczego?
A, Tupac. Bo nie wiem w sumie, jak to działa też, ale mam bardzo dużo płyt Tupaka właśnie ojczyma i myślę, że jakby żył, to by były więcej warte i mógłby je sprzedać za więcej.
Czyli siano, siano, hajs cały czas.
Kobe Bryant.
Klasa.
Pop Smoke'a. Te zajebiste kawałki robi.
Miałem dwie rozkminy. Michael Jackson i Pop Smoke.
Dlaczego?
Pop Smoke, bo chciałem widzieć, jak się rozwinie jego kariera. Bo generalnie on już, wiesz, tak po śmierci bardzo, bardzo, bardzo urósł i chciałem widzieć, jak to po prostu było, gdyby on żył.
Mhm.
I Michael Jackson, czy poszedł w jakieś rapowe klimaty albo coś takiego, po prostu, wiesz.
Ale to by mogło, no, to by mogło oddać Jacksonem też. Najdłuższe polskie słowo, jakie znasz?
Wyrewolwerowany.
Najdłuższe polskie słowo, jakie znasz.
Kurde, nie wiem.
<laughs> To jak się złączy, to nie będzie nawet jakieś długie.
No nie, wyindywidualizowany indywidualista, tak wiesz też, ale to chyba nie jest, to jest chyba no...
Okay. Indywidualista. O! Nie, może być, ja bym to uznał. Musisz zamienić się życiami z innym zawodnikiem Fame'u. Kogo wybierasz i dlaczego?
<laughs> Chciałbym zobaczyć na pewno, jak to jest się takim dużym, więc może nie wiem, kogo bym tutaj wybrał.
Mhm. Murana.
Ale starszego? Bo on większy jest.
Większy.
<laughs> No wybrać to kogoś na pewno takiego bardzo dużego. Nie wiem, kto tutaj jest największy. No, na pewno taką największą osobę, bo bym chciał zobaczyć właśnie, jak to jest.
Teraz Alan trochę przypakował tak.
Ale Alan taki jest... Nie, on tak bardziej chyba pod MMA, nie tam siłownię.
Myślę, że Ahmad i Ferrari. Wydaje mi się, że jego życie jest bardzo, bardzo barwne i
Nie jest to droga usłana różami.
Chciałbyś sprawdzić, jak to jest być władcą.
Nie znam tutaj osobiście nikogo tak dosyć mocno. Ale truję dupę już, nie? Tak przeciągam.
Nie, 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 patrzę tylko, czy się nagrywa, stary, bo miałem zonka, że nie włączyłem nagrywania.
A, ty patrzysz, żeby było 6 minut, żeby...
Nie, ja tak nie robię.
Ta, nie robisz, a potem reklamy, czas, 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 a potem człowiek ogląda i się denerwuje i klika.
Bo robimy 8. Nie, nie. U nas jest luz, stary. Nie, no bo na Betclicu i tak nie mamy włączonych reklam, bo nie może być.
O, widzicie, a jaki chciałem być dobry dla widzów i chciałem bez reklam, ale i tak tu nie ma.
No. Serduszko, serduszko tam w komentarzu. Musisz wcielić się w życie innego zawodnika Fame.
Boxdela, bo chciałem zobaczyć, da się tyle wpierdalać, ile on je, nie?
Oh, wow.
Kocham cię, Michał.
Mateusz Murański, bez zastanowienia, Mati, pozdro.